Zaczynamy dzisiejszą analizę, a na stole mamy no coś całkiem nowego i myślę, że interesującego. Nowy kierunek studiów inżynierskich Data Science na Wydziale Informatyki Politechniki. Mamy trochę informacji ze strony uczelni, jest też artykuł, który to opisuje. Chcemy się przyjrzeć, co to właściwie jest, co ten program oferuje, dla kogo on jest i no, dlaczego akurat teraz to takie ważne w tej całej erze A I i danych.
Tak, temat faktycznie gorący. Żyjemy w wieku danych, to już truizm, ale samo zbieranie to jedno. Prawdziwym wyzwaniem, ale i szansą dla biznesu jest analiza tych ogromnych zbiorów big data, no i wyciąganie wniosków. I ten kierunek wydaje się, że celuje właśnie w to. Łączy matematykę, informatykę, no i analitykę. To jest podstawa data science.
No dobrze, to wejdźmy w szczegóły. Mamy trzy i pół roku studiów inżynierskie, stacjonarne. Potem, jak rozumiemy, można kontynuować na magisterskiej informatyce. Sam program to przetwarzanie, analiza danych, A I, hurtownie danych. Co to są właściwie te hurtownie danych?
To takie specjalne systemy, bazy danych, zoptymalizowane do przechowywania i analizy, no wiesz, naprawdę dużych ilości informacji z różnych źródeł.
Okej. I transformację danych, ale co mi się rzuciło w oczy, to duży nacisk na język Python.
Tak, Python to dzisiaj właściwie język numer jeden w data science i A I. Jest mm, bardzo uniwersalny, ma gigantyczną społeczność, no i mnóstwo gotowych bibliotek do analizy, do uczenia maszynowego, czyli tworzenia tych systemów, co się uczą z danych, aż po uczenie głębokie, te bardziej zaawansowane sieci neuronowe.
Czyli uczą go od zera, nawet jeśli ktoś wcześniej nie programował?
Dokładnie tak. Program zakłada naukę Pythona od samych podstaw aż po te zaawansowane rzeczy.
Super! To dla kogo w takim razie jest ten kierunek? Kto powinien się nim zainteresować?
No właśnie, według informacji od prodziekana, doktora inżyniera Andrzeja Chmielewskiego, to oferta głównie dla absolwentów liceów, tych po matfizie, matinfie, ale też dla absolwentów techników, programistów, informatyków.
Ale bez wymogu wcześniejszego kodowania, tak?
Tak, to podkreślają. Start jest od podstaw, raczej dla ludzi z takim analitycznym zacięciem, ciekawych A I, którzy chcą używać danych do rozwiązywania problemów.
Okej, to brzmi sensownie. Skoro wiemy dla kogo, to czego konkretnie absolwenci się nauczą? Jakie umiejętności zdobędą?
No, program zapowiada się bardzo praktycznie. Studenci mają się nauczyć tworzyć narzędzia A I, projektować i trenować modele sztucznej inteligencji, na przykład do klasyfikacji obrazów albo do wykrywania anomalii.
Anomalii, to znaczy na przykład w medycynie, tak?
Tak, na przykład w danych medycznych, żeby znaleźć coś nietypowego. Ale też praca z modelami językowymi, przetwarzanie języka naturalnego, czyli N L P.
Czyli żeby komputer rozumiał tekst i mowę.
Dokładnie.
Do tego dochodzi analiza obrazów, sygnałów, czyli widzenie komputerowe.
Sporo tego. Wspomniano też o jakichś ścieżkach do wyboru, specjalizacjach.
Tak, są przedmioty obieralne. Można się skupić na zastosowaniach, powiedzmy, w medycynie, ekonomii czy cyberbezpieczeństwie. I wydaje się też, że można iść albo bardziej w stronę hardware'u, infrastruktury do danych, albo właśnie w same dane, analizę, modele. Dwie takie ścieżki.
A jak to się ma do rynku pracy? Czy firmy miały coś do powiedzenia przy tworzeniu tego programu?
I tu ciekawa sprawa. Podobno tak. Program był konsultowany z biznesem. Prodziekan wymieniał około dziesięciu firm. I lokalnych jak Zeto Białystok, D S trzysta sześćdziesiąt, Sentio czy społeczność PyStock.
PyStock to lokalna grupa programistów Pythona?
Tak, dokładnie, ale też firmy ogólnopolskie, międzynarodowe. Spirosoft, Blue Raider Software, Transition Technologies Data Science, nawet P W C.
Okej, czyli jest jakieś sprzężenie zwrotne z tym, czego potrzebuje rynek?
Na to wygląda. To daje pewną gwarancję, że te umiejętności będą poszukiwane.
A jest coś jeszcze, co wyróżnia ten program pod kątem przygotowania do pracy?
Tak, myślę, że warto podkreślić nacisk na solidne podstawy matematyczne. To nie jest tylko nauka klikania w gotowe narzędzia. Chodzi o to, żeby absolwenci rozumieli, jak te modele działają pod spodem.
Czyli nie tylko używać czarnych skrzynek?
Właśnie. Żeby potrafili je ocenić, walidować, douczać, kalibrować, a nawet, co coraz ważniejsze, wyjaśnić ich działanie. To daje przewagę.
Brzmi naprawdę solidnie. A co z praktykami? Jakieś doświadczenie w trakcie studiów i co potem?
Jest przewidziane sześć tygodni obowiązkowych praktyk w firmach, które zajmują się danymi. Mogą być lokalnie, w Polsce, za granicą, nawet zdalnie. Podobno wielu studentów informatyki na P B pracuje już na trzecim roku.
A perspektywy po studiach? Jakie stanowiska?
Lista jest długa. Analityk danych, inżynier danych, ten od infrastruktury, inżynier uczenia maszynowego, inżynier A I, specjalista Big Data, dalej, specjalista N L P, czyli od języka, inżynier widzenia komputerowego, nawet bardziej niszowe jak analityk danych w ochronie zdrowia czy specjalista do spraw etyki A I.
Etyki A I. Ciekawe.
Tak, zapotrzebowanie jest w sumie wszędzie. Przemysł cztery zero, pięć zero, medycyna, finanse, ale też rolnictwo, leśnictwo. Wszędzie tam, gdzie są dane do analizy.
Dobrze, to podsumowując, wygląda na to, że Politechnika Białostocka stworzyła kierunek, który jest odpowiedzią na realne potrzeby.
Data Science w ich wydaniu to praktyczne umiejętności w Pythonie, ale oparte na mocnej teorii. Przygotowanie do wejścia na ten dynamiczny rynek A I i danych.
Dokładnie tak. Kluczowe wydaje się to połączenie. Intensywna nauka programowania, ale z głębokim zrozumieniem matematyki i statystyki stojącej za A I. Chodzi nie tylko o to, by umieć używać gotowych rozwiązań, ale by być w stanie je świadomie tworzyć, krytycznie oceniać i, co bardzo ważne, wyjaśniać, jak działają. I to prowadzi mnie do takiej myśli na koniec. Skoro ci absolwenci będą potrafili nie tylko używać, ale właśnie tworzyć i wyjaśniać A I, to z jakimi nowymi, może trudniejszymi kwestiami odpowiedzialności będą musieli się zmierzyć? Zwłaszcza projektując systemy, które wpływają na decyzje w tak czułych obszarach jak, nie wiem, medycyna, finanse czy cyberbezpieczeństwo. To chyba pytanie, na którym warto się zastanowić.